Jest to historia dzielnych bohaterów, których złączył wspólny los. Bjarniego, dumnego wikinga i odkrywcy nowego świata, Kiry, nadobnej księżniczki ze wschodu, Sigurda z państwa Franków i Hachiego, dzielnego Saracena. Razem stoczyli wiele walk i przeżyli wiele przygód. Tym razem jednak zarówno świat ludzi, jak i kraina bogów znalazły się we wielkim niebezpieczeństwie.
Hej, witam was w kolejnym odcinku z gry. I tak, tu nie będzie raport. Jest to bodajże drugi odcinek z gry Cultures trzy, wyprawa na północ. Przed nami misja fabularna, kampania Wielka Klęska Głodu. Jak ktoś chce przeczytać, może. Ja tutaj przeskroluję ładnie. Nie będę tego czytał, bo, bo nie. Także ym, zaczniemy grać. Ym, jak będziecie widzieć małe ścinki, niestety gra na... Gra z dwutysięcznego roku na mm, G T X-ie, G T X dziewięćset siedemdziesiąt mm, overclock wersji. Niestety przy maksymalnym oddaleniu i poruszaniu, zaczę-, zaczęciu poruszaniu jednostkami, no jest to dziesięć F P S-ów na krzyż, więc no będziecie musieli wybaczyć. Tutaj w przybliżeniu na maksymalnym przyspieszeniu i mm, no i przybliżeniu średnim i maksymalnym. O, stary człowiek, o wędrowcy, są wśród was tacy, co nie znają tej okol-, okolicy. Idźcie tą doliną, a na jej końcu możecie rozbić obóz. A wy, zwiadowcy, nie zapomnijcie stawiać drogowskazy. Nie zapomnijcie stawiać drogowskazów. Mniejsza z tym, tłumaczenie, tłumaczenie profesjonalne. Także te minionki na razie będą szły sobie same. Ja tylko tutaj żołnierzami sobie mm, przelecę, że tak powiem. Ym, no, damy jakoś radę. Tak jak mówię, no nie jest to hard, nie jest to najbardziej zoptymalizowana gra. I nie jest może najlepszą grą na świecie, ale jest spoko. Dobrze, dotarliśmy do doliny. Przed nami rozległa się e, rodzajna dolina. Tu mogliśmy założyć osadę i zająć się dostarczaniem żywności w wiosce. Mam na początek bardzo przy, e, przy, na sam początek bardzo przydałyby się towary zgromadzone w wozach. Zbuduj wioskę w tym celu, wykorzystaj towary w wozach. Fajnie, super, ekstra. Mm, wojowników od razu sobie wyślemy tutaj, tutaj, tutaj coś było, nieważne. Nie wiem, ile ten odcinek będzie miał. Postaram się zrobić tą misję, um, żeby misja się z... Dlaczego mi dźwięki z gry? Czekajcie, e, muzyka.
Hmm. Miesza z tym. O, muzyka z gry się włączyła. Shit. Może brak muzyki, bo nie wiem, czy jest olicencjonowana i czy na przykład nie wyskoczy mi też... Nie, nie będzie za głośna względem mnie. E, dobrze, powsyłajmy ich tutaj. Niech oni to pootwierają. Skrótów klawiszowych nie pamiętam. W tę grę ostatni raz grałem dziesięć lat temu, więc... Mm, Kwatera główna, kwatera główna. Taka okrągła. I sobie ją postawimy tutaj. Nie tym klawiszem się stawiało. Kwatera główna. No dobra. Nie, to tej nie chcemy. Chcemy tą drugą. Kwatera główna, kwatera główna, ta. Proszę, stawiamy super ekstra. Mm. Zaprzęg, idź tutaj, rozładunek. Idź tutaj, rozładunek. Ty tak samo won i rozładunek. Tutaj mamy kolejny wóz. Mm, rozładunek. No fajnie, że tam wziąłeś, rozładowałeś to idioto, imbecylu. Dobra, mniejsza z tym. Nasze wojska skierujemy ku tej stronie. Teraz tutaj odnajdziemy zwiadowcę. Niech nam zbierze owce z, z okolic. To nam się przyda. Niech pobuduje też drogowskazy. Wy się tutaj powoli przemieszczajcie wszyscy. Niech on tutaj buduje drogowskazy. To nam pomoże w przemieszczaniu się, bo te ludziki są tępe i nie potrafią często znaleźć same drogi. Um, handlarz nie ma co robić. Wystaw budynek jakiś tam super ekstra. Um, jak to nie ma co robić? Zaraz się znajdzie co robić. Dobrze, tutaj um, nie mamy budynków do budowy, ponieważ... Gdzie ty jesteś? Tutaj. Ponieważ jeszcze nikt nic nie wydobywa. Mm, to bodajże C się zmieniało. Tak, tak, tak. Drzewo. Ty tutaj glinę wydobywaj. Mm, ty będziesz... I ty będziesz wydobywał tam. Ty będziesz wydobywał drewno z nim. Ty pójdziesz tutaj za to. Ty będziesz budowniczym. I ty będziesz... Nikim nie będziesz. Możesz być myśliwym jak na razie. Super. Mm, kamień. Kamień. Ty kamień. Ty tutaj glinę. Lecimy z koksem. Um, wszyscy wyjść. Ciebie przydzielimy tutaj. Wszyscy wyjść. Ciebie też tutaj przydzielimy.
Wszyscy wyjść. Ciebie też tutaj przydzielimy. I ostatniego, wszyscy wyjść. Czy jesteśmy? Nie, nie jesteśmy w stanie. To to ty będziesz budowniczym. E, farmer się zamieni w... Dobrze. Jakby to postawić. Dobra, niech to będzie tutaj sobie stało. Mm. Może ty byś te owce oswoił. Postawmy więcej drogowskazów tutaj dookoła. Nastawiajmy pierw tych drogowskazów wszędzie, żeby umieli trafić w odpowiednie miejsca. Może zwiększę wam trochę F P S-ów, bo wiem, jak to boli. Mnie nawet oczy bolą od, od tej hiperjakości. No ale cóż, tutaj mamy garncarz, garncarnia, ale jeszcze nie mamy farmera, który by mógł zająć się... Mm. Nie zabijaj krów, idioto! On zabija krowy, nie wierzę. On zabija krowy. No co za imbecyl. Przecież krowy nam później się przydadzą. Dobra, mniejsza z tym. Mhm. Oswojona, oswojona. Tutaj tę resztę krów oswoimy i zajmiemy się znowu znakami. Bo jak na razie to będzie największy problem. Dobra, tą krowę możemy zostawić, one później się będą rozmnażać, jak będziemy w chlewach je rozmnażać. Dobra, znaki. Mm. Farmer. Ty, farmer, won. Jedzenie ogarnąłeś. Jezu, przybliżać. Nie oddalać. To se tutaj może stać. Farmer zacznie tutaj zbierać. Budynki, dom. Mm, garncarnia. Garncarnię warto wybudować gdzieś w takim miejscu, żeby miała dostęp do drewna i do gliny. Czyli tutaj idealnie. Mm, chata kamieniarza nie potrzebuje do niczego więcej niż kamienia. Mm, farma, magazyn, koszary. Już można koszary. Patrzcie, no to wybierz budynek, koszary. Mm. Postawmy je tutaj, razem ze strażnicą. Aktualnie osadźmy sobie tam łuczników. Tych tutaj przenieśmy. Mm. Ty możesz być tragarzem stąd. Ty możesz być tragarzem stąd.
Mm, a ty możesz... Co ty możesz tym, tym tragarzem być? Mm, dlaczego ty nie możesz stąd zebrać? Co, nie sięga? Sięga. No właśnie, to poznaś to. Mm, garncarnia wybudowana. Ty masz na poziomie dwadzieścia cztery, przechodzisz w garncarza, chociaż ty powinieneś, bo ty masz dwadzieścia siedem, ale to tam mniejsza z tym. Mm, tutaj znak wybudowany. Po wybudowaniu wszystkich znaków już nam będziesz niepotrzebny. Sorry, muszę oddalić, żeby widzieć, gdzie jeszcze muszę wybudować. Tak na poważnie. No i raszujemy. Budujemy tutaj dom, będzie... No dom numer trzy możemy tutaj zbudować. Nie, tak blisko nie chcemy przybliżać. Takich pikseli to ja nie chcę pokazywać. Młyn, młynarz, mąka, super. Mm. Młyn tutaj będzie piekarnia ze studnią, żeby to szybko tutaj pracowało. Mhm. Tutaj chyba do góry nie dało się jakoś wyjść, bo będą góry. Tak, tutaj do góry nie dało się wyjść, bo będą góry. Super! Postawię kilka znaków, żeby w razie co... Nie, tak, tu są góry. Tu nawet nie ma jak przejść. Mhm. Przyspieszamy. Jak to się podobało? E, początek ulicy, o. I tutaj taką ten, nie? Niech oni tutaj pobudują drogi. Mhm. I tutaj tą drogę nie wiem po co. Aha, fajnie, fajnie się... Fajnie masz. Niech tutaj będzie to. Magazyny, szkoła, e, stolarnia. Stolarnia, super. Gdzieś, gdzie będzie bardzo dużo drewna, drzewa dostępnego. Mm. Tutaj myślę. Stolarnię można wybudować. Mm. Tutaj jeszcze nikt nie robi kamienia. To jest bardzo duży problem. Szybko, szybko. Ale to chyba ja mam mm, kamienne bloki. No, to jest dobrze. Jest was pięć. Nie, jest was... Jesteś cywilem. Uuu, jak pięknie. Cztery są tylko.
Czyli mam trzy ożenione, więc trzy już mi mogą rodzić synów, którzy będą następnymi pracownikami. Ty tragarzu. Uciekinierzy, nam rzucili, wygłodniali uciekinierzy, tam mogliście przeczytać. Tu są lwy, dlatego ja tutaj postawiłem mm, żołnierzy i strażnice, w razie co, żeby... A, myszka, gdzie jesteś? Jest tak mały ten interfejs przez to, że budowniczy. E, przez to, że mm, jest to bardzo stara gra, która nie obsługuje takich dużych monitorów, które ja posiadam. Takich dużych rozdzielczości, które ja posiadam. O, tak to lepiej brzmi. To niestety... To niestety mm, ma bardzo małą rozdzielczość. Mm, dobra, już nagrywam co najmniej piętnaście minut, a tu jeszcze nic się nie dzieje. Jeszcze misja nawet nie jest rozpoczęta tak dobrze. Więc niech to się ruszy do jasnej cholery. Ci synowie tutaj garncarnie, stolarnie. E, ile ty masz? Zbieranie drewna sześć, zbieranie drewna piętnaście, proszę bardzo. Mm, jest to kolejna kobieta, ale żeby... Pięknie. Rozbudować pierw to, teraz to rozbudować. Drewniane narzędzia. No dobra, no nie możesz produkować, no bo proszę ciebie. Mm. Tu przy okazji możemy magazyn trójkę od razu już budować. Tu przy okazji wybudujemy magazyn, żeby w razie co mógł znosić. Mm, nie, to magazyn. Poproszę magazyn trójkę. Też w tym miejscu, żeby mogli znosić. Tutaj ogólnie będą domy. Będą domy i, i będzie fajnie. Tragarz raczej tutaj bym wolał tragarza, żeby nosił drewno, żeby ten mógł produkować drewniane narzędzia, żeby e, pracownicy budowniczy, budowniczy mogli mm, budować. Dobrze. Zmienimy mu produkcję na dachówkę dodatkowo. Dachówka nam się... O, jest cywil. C budowniczy. Za chwilę będzie jeszcze jeden koleś do wydobywania drewna, bo tego sobie przypiszemy tutaj. Wydobywaj drewno. C zbieracz. Przydziel miejsce pracy i drewno tutaj. A jednocześnie kolesia od gliny, który jest gdzieś tutaj. Przydzielimy tutaj. Nie. C S. Tragarz nie. Zbieracz tu nie chcę.
Dobra, mniejsza z tym. Zbieracz glina. Cy- dachówka, chleb, super, cywil. Cywil leci w takim razie na farmera. Poprzedni farmer leci na młynarza. A tutaj już nam się kłania chata. Piekarnia. O, kuźnia. Kuźnia już jest płatnerska. Super. Piek... Nie. Mm, piekarnia. Piekarnia, której tutaj nie możemy wybudować. No żeż kurde mole. Studnia, ale studnia za to tutaj. No studnia tam nam nie jest potrzebna, ale kuź, kuźnia płatnerska. Mm, jako, jako łuki. To jest coś, to jest coś, to jest coś. Tylko że to by było trzeba tutaj ulokować. Drewniana włócznia, płatnerz. Zbieracz nie może drzewo. No bo kurde, kij ci w dupę. Drzewo. Tak samo ty. E, cywil i drzewo. Se zbieraj w takim razie. Wózek, stolarnia, naczynia. Dobra. Mm, do wszystkich drewniane narzędzia. Natychmiast. Won. Wy, rodzic synów. Ty nie, ty nawet nie masz takiej opcji. Lele. Hmm. Aha, spoko. Coś się zbugowało. Ale też jest dobrze. Ciekawe czy... Nie, nie przyleciały, więc się zbugowało i pokazało, że odprawiają stosunek, ale stosunek jest przerywany i niestety nie zaszli w ciążę. Ha, widzicie? Nie za każdym razem jak stosunek jest przerwany. Nieważne. <laughs> Nieważne. Tego nie było. Już dwadzieścia minut, a nasza wioska nie jest jeszcze w ogóle zbudowana. Młynarstwo dwadzieścia, to tutaj, tobie tutaj pracę przydzielimy. Mm. Mm. Dobra, no nie, budujcie sobie, rozbudowujcie, nie wiem. Róbcie co tam chcecie. A, bo ty nie byłeś budowniczym, lel. Dobra, magazyny pobudowano, więc oni mogą tutaj znosić. Zbieracz kamień, nie widzisz kamienia. Hmm, a ja widzę go pełno. Może ruszyłbyś dupę. Stolarnia dwójka. Mm, tutaj już będą nam się wydo-, mm, co tu nam się będą produkowało? Meble. Meble, które będą polepszać komfort. Będzie mniej jedzenia potrzebne, żeby dzieci robić.
No i ogólnie będą nasi wikingowie bardziej zadowoleni, a, oraz włócznie. Ale to nam na razie nie jest potrzebne. Te meble jeszcze można by było w razie co do handlu. Mm, stolarnia, dom, dom na poziom czwarty, więc super. Bo i jeszcze ta sucz może tutaj się dołączyć. Piekarz zaczął piec chleby, więc one za niedługo zaczną chodzić, żeby sto dwadzieścia pięć aż chlebów tutaj przynieść i zapełniać to cały czas. Mm, dlatego w miarę blisko chciałem też wybudować, ale jest możliwość wybudowania domu numer pięć, tak? Jest możliwość, jest. Wybudujemy sobie kilka ich. Mm, budujemy sobie cztery. Dlaczego sobie wybudujemy cztery? Mm, bo zrobimy dwadzieścia kobiet na całą wiochę. I one będą nam rodzić dwudziestu mężczyzn naraz. dwudziestu mężczyzn naraz równa się dwudziestu żołnierzy naraz. dwudziestu żołnierzy naraz. Ej, kim to może być? Mm, myśliwym. Dla mnie może być cywilem, ale pójdź w środek wioski i wtedy może zostać myśliwym. Wow, co to za dźwięki za... Mm, myśliwy. Kuźnia płatnerska jest super. Mm. Dobra. Tutaj jeden, jeden drwal może być stolarzem, a ten stolarz, który może więcej, może przejść do kuźni płatnerskiej i zacząć robić łuki. Potrzebujemy dwóch nowych drwali, jeden tutaj, jeden tutaj, jednego zbieracza gliny tutaj do góry. Mm. Bo tutaj jeden zbiera drewno, tak? Tak, i przynosi tutaj. Przydałoby się jeszcze dwóch faktycznie, albo trzech nawet, mm, żeby zbierali. Tutaj oni ładnie domy budują. Ten tutaj też ładnie wszystko. Cywil, dobrze. Rusz dupę tutaj. Rusz dupę tutaj i ty zostaniesz zbieraczem drzewa. Następny. A ty ruszysz się tutaj. To już jest o wiele bliżej. Ty zbierasz drzewno. Zbieracz już jest dorosły. Cywil. Cywilu, ty tutaj leć. I ty będziesz zbierał tutaj. A ty będziesz tutaj zbierał glinę. Wyznacz obszar. Drzewo ty tutaj. Mm, wszyscy drewniane narzędzia proszę sobie wziąć. Już mamy dwa łuki.
Także będzie super. Mm, dlatego, że mamy cztery kobiety, urodzimy czterech synów. Nie, cztery córki, przepraszam, tym razem. E, I przydzielimy je do następnego domu, potem będzie o osiem córek, urodzimy osiem i, i wtedy do następnych dwóch domów je wsadzimy. Wtedy w każdym domu będzie brakować tylko po jednej, a z tego, że mamy cztery domy, to tylko jedna partia z nich będzie musiała urodzić cztery córki, a resztę, czyli cztery razy dwa, dwanaście, będzie mogło już urodzić mężczyzn, którzy będą nam pom- pomogą nam, definitywnie nam pomogą w przejściu tej mapy. Jednak da się to, da się to zrobić pokojowo, ale aczkolwiek... Nie, nie da się. Tam jest jedna frakcja, z którą trzeba walczyć, żeby dojść do katakumb. Chyba. Nie jestem pewien. Zależy, którą stroną ona gdzieś tutaj jest. Tutaj jest jedna i tutaj jest jedna. Piwowar, ciasto, mm, pasieka. To akurat jest niepotrzebne, bo nie gramy na poziomie trudności normalnym. To znaczy tutaj normalny jest jako trudny, potem jest prosty i potem jest najprostszy. Jako że chcę szybko przejść tą kampanię, bez zbędnych problemów, to robię to na poziomie najprostszym, tak? Bo inaczej oni by mieli tak. Jedzenie, nie, głód, by mieli głód, zmęczenie, mm, religię, potrzebę rozmowy i jeszcze kilka, tam chyba z pięć czy sześć różnych pasków potrzeb. I naprawdę ciężko jest to zaspokoić na żołnierza, a szczególnie kiedy oni się biją w ogromnej bitwie. Więc rośnie nam reszta kobietek, czyli jeszcze trzy kobietki. I ja będę się z wami żegnał. Mm. Tutaj mamy dużo drwali. Tutaj następna kobitka. Idź się z kimś ożenić. Następna kobitka. Idź się z kimś ożenić. Ładnie nam tu idzie pr- praca nad budową tego, ale ładnie to wygląda, jak oni to budują. Mimo że, e, że nie powstaje, że tak nie stawiają tego czy coś, to i tak jak to leci, że szkielet, potem nakładają na to, potem wykończeniówka, wiecie. To bardzo fajnie wy- wygląda. Dobrze, to możemy rozbudować i no to by było na tyle w tym odcinku, bo jak na razie z tego co widzę, to nagrywam co najmniej dwadzieścia pięć minut, a nie wiem, czy liczyłem to pierwsze pięć minut, zanim tutaj doszliśmy, więc jest około trzydziestu kilku minut już e, odcinka. Mm, jak widzicie, to jest nasza rozbudowana wioska. Za dużo się jeszcze nie stało. Jeszcze nie jesteśmy na bardzo wysokim poziomie rozwoju, żeby zakończyć tą misję, więc jeszcze z dwa czy trzy odcinki z tej misji kam- e, fabularnej, kampanii, misji kampanii mm, będą. A ja was zachęcam do komentowania, subskrybowania i oceniania. I pamiętajcie, że W przyszłym tygodniu, jak nie w tym tygodniu, jest piętnastego listopada, a piętnastego listopada jest to dzień premiery Watch Dogs dwa, więc pamiętajcie, żeby zajrzeć na mój kanał, bo Watch Dogs dwa pojawi się na moim kanale. Także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do zobaczenia.